Witajcie w pierwszym odcinku Back to School na moim kanale. Jestem bardzo podekscytowana tym odcineczkiem, gdyż wcześniej vlogi nie szły mi jakoś za dobrze, bo nie były zbyt zorganizowane, a ten jest bardzo, bardzo dobrze zorganizowany. W miarę sobie rozpisałam, co chcę powiedzieć, także mam nadzieję, że on wypali. Także zaraz przejdę Wam do pokazania, co tu dokładniej mam. Ogólnie tak się prezentują wszystkie moje rzeczy z grubsza. Nie pokazuję takich klasycznych zeszytów, gdyż są to klasyczne zeszyty z czarną lub białą okładką i jeszcze będę je przerabiać. Także może zrobię filmik, w którym je pokazuję, ale na razie po prostu jest to bez sensu. To jest ze mną mój kotek i kot mi będzie pomagał w nagraniu tego odcinka. Także przechodźmy już do pierwszych rzeczy. Więc może zacznę od tasiemek. Podobał Ci się, kotku? Kć, kć. Dobra, nie wypowiem się na ten temat. W każdym razie mam trzy taśmy. Jedną klasyczną białą. Nie są to duże rolki, ale to dlatego, że zazwyczaj ich dosyć często nie używam, więc ograniczam po prostu ciężar mojego plecaka do minimum. Drugi to jest srebrny washi tape, bardzo ładny, a trzeci złoty. I wszystkie te taśmy są bodajże z Tigera i kosztowały dosłownie grosze. Także przejdźmy do długopisów. Tutaj mam ich 4 i wkłady. Także mam takiego długopisa jeszcze z zeszłego roku. Bardzo on jest wygodny właśnie przez to i go lubię. Dostałam go zresztą od koleżanki, bo go od niej pożyczyłam, a ona już powiedziała, że mogę go w sumie zatrzymać, więc tak się stał mój, bo ona miała ich dużo. Dobra, kolejny jest takim długopisem od Milana. Dostałam go razem z piórnikiem, którego używałam w zeszłym roku, ale z niego nie korzystałam. Także będzie na ten rok. Kolejny jest to taki zwykły Bic bodajże. No i taki zwyczajny długopisik. A kolejny jest to mój ulubiony i ten, którego będę używała chyba najwięcej, jest to Pentel. Bardzo lubię ten długopis, jest naprawdę mega, mega, mega super i go bardzo polecam. I tutaj są do niego wkłady, są zarówno granatowe, jak i czarne, a nawet zielone. Jest ich mnóstwo. I ten długopis chyba kosztował najwięcej, a cena tych dwóch jest mi nieznana, gdyż je już miałam, a ten kosztował dosłownie parę złotych. Także dobra, przejdźmy do cienkopisów. Ojoj. Mam ich 6. Z tego dwa mam takie bardziej kaligraficzne i cieńsze, taki 0,4 i 0,2. Były one dosyć drogie, ale jakbym sobie coś tam szkicowała na lekcji, to żebym miała czym zrobić line art. W ogóle kot mi wlazł na biurko i tu się na mnie gapi. Kć, kć, kć.
Także polecam mojego kota. No co, słodziaku, co? Przyglądasz mi się? Dobra. <laughs> Wracajmy już do rzeczy. Mam taki zielony cienkopis. Kurde, kot się na mnie patrzy z góry wzrokiem i stwierdził, że oszalałam, bo gadam do siebie. Dobra, nieważne. Zielony, <laughs> czarny, fioletowy i różowy. Dobra, przejdźmy do ołówków. Mam trzy ołówki. Jeden trójkątny od Pelikana, jeden taki zwykły też trójkątny i jeden kwadratowy. Także do wyboru do koloru. Przejdźmy do klei. Mam dwa kleiki z zeszłego roku, oba tak w połowie zużyte. Dobra, odsuńmy to, żeby było miejsce dla nowych rzeczy. I kolejną rzeczą... Dobra, mój kot idzie sobie w jakimś bliżej nieokreślonym kierunku. Są linijka i ekierka. Są one takie elastyczne i bardzo fajne. I właśnie w tym roku będę chciała mieć książki i to właśnie w kolorystyce czarno-biało, takiej galaksji. Więc myślę, że ten kolor, jako że jest taki różowo-fioletowy, w miarę się w to wpasowywuje. I są mega, mega fajne. Nie pamiętam, ile kosztowały, jakby co. Kolejną rzeczą są nożyczki. Jedne z par, których posiadałam w domu. No i będę je chyba przemalowywała czarnym lakierem do paznokci bądź holograficznym, bo ten kolor mi się tak średnio podoba. Kolejną rzeczą jest taka mała temperówka od Faber-Castella. Kupiłam ją za grosze. I uwaga, przechodzimy do rzeczy na większy kaliber. Zacznijmy od mojego piórniczka. Jest on naprawdę przecudowny. Jest półprzeźroczysty i holograficzny. Trochę mi się tutaj zgniótł, gdzie go trzymałam, ale cóż, trudno, mówi się trudno. Pochodzi on z H&M-u. Naprawdę mi wybaczcie, ale mój kot zaczął gryźć moje słuchawki, więc musiałam interweniować. Chyba mu się nie podoba, że gadam sama do siebie. W każdym razie kosztował on chyba 30 zł, nie pamiętam, ale naprawdę jest prze, prze, przecudowny. Dobra, i nadeszła już pora na ostatnie rzeczy. I jest to zestaw trzech rzeczy z Tigera. Pierwszą rzeczą jest taki piórnik, kosztował on 6 zł, a że jest naprawdę przecudowny, to go wzięłam. Kolejnymi rzeczami jest taki zeszyt. Mam naprawdę mięciuchną okładeczkę, taką w ogóle, no jest po prostu przepiękny. I jest on w linie, także na pewno nie będzie do matmy. Pewnie będzie do jakiegoś mniej istotnego przedmiotu. I ostatnią rzeczą jest taki bardzo piękny zszywacz. Jeżeli chodzi o cenę, to te dwie rzeczy łącznie kosztowały chyba 20 lub 20 z hakiem, a to już mówiłam 6. No i to by było na tyle. Możecie napisać, jak Wam się podobają moje rzeczy. Ogólnie to nie jest wszystko, tylko jest to dopiero pierwsza część, gdyż jeszcze będzie plecak. Ale mam chyba wszystkie przybory takie do pisania i w ogóle... Nie, nie mam jeszcze cyrkla. Mam piórniki, Mam w miarę zeszyty, także chyba jeszcze tylko został plecak i przerobić parę zeszytów. Także to by było na tyle. Do zobaczenia!